Jasio, dzisiaj będzie odcinek z Brawl Stars. Zagramy sobie tryb Knockout 5 na 5, bo dawno nie grałem. I zagramy sobie... Jest do tego trybu mutacja? Nie. O, to! Godzilla i wtedy na Meg. Przecież to na łatwiźnie się wygra. Właśnie. O, już. Ja jestem. Jak wbijecie pod tym filmem 10 łapek w górę, to zaproszę swojego kolegę i będziemy z nim grać w Brawl Stars i w Roblox. Dobrze. Na razie wygrywamy. Nie. Jest. Gdzie ulta? Jej. No co jeszcze trzeba? 1% czego? Nie! Jest. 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 Mamy to. Jak pod tym filmem wbijecie 20... Nie, 10 łapek w górę, to zapraszam swojego kolegę na odcinek. A, już mówiłem o tym, przepraszam, bo ja czasem zapominam różne rzeczy. Widzę, że już wbiliśmy 5 subskrypcji na kanale. Ja nie idę. No, dobrze. Bo ja nie chciałam być, bo ja zawsze muszę jestem. O, to trzeba rozbić.
Nie! Dobra, easy. Na winie się ich bije. Dobra, na razie przegrywamy. Co jest? On mnie na hita wziął. Pasito, pasito. Musimy to wygrać. Nie. Jest, mam ulta. My to przegramy i będę mieć 9 pucharków. O, ale. No nie, nie, niszcz budynki, dobrze, brawo. Jaka sigma po prostu. Pasito, pasito, domen zanodito, izita, pasito. Nie, 3%, no to na chillku się zabije. Nie, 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 nie. Wal tam, tam. Dobra, ulta muszę mieć. Dzięki. Nie! Kalafior. No i przegramy to. Jeszcze teraz Rico psuje nam. Pasito. No gdzie mi lecisz? Jak? No on mnie zabił. Co niszczysz nam? Nie masz prawa nam niszczyć. Jest, dawaj, dawaj, robię. Nie, ja cię kręcę słabo.
No i świetnie. Wbijamy na Mek Złoto 1. O, za 2 godziny będę mieć ten. To nagram shorts, jak to otwieram. Albo nie, jak będą jakieś darmowe rzeczy. Co już o, masz z jakieś 23 miliony pobrań jest. Jeden raz? A, to że dla każdego, ale to by było fajne. 5, 5. Nerf Poco. Napiszcie w komentarzu, jakiego chcielibyście zadymiarza, żeby dodali. I żebym jaką grę w następnym odcinku nagrał. To może mi się uda. Jak będzie 5 łapek w górę pod tym filmem, to wiecie, co robię. Jak jeszcze ktoś nie wie, to z moim kolegą nagrywam film. Na Roblox i Brawl Stars, co nie. Edgar będzie na mnie zaraz skakać, fajnie. Pucharki chcę mieć na plusie i to bardzo wysoko. Buzz, Lili, co to jest? Nie, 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 nie. No i świetnie. <clears throat> Jesteśmy już prawie niewiele <clears throat> od emotki. Ile mam na plusie? Teraz pokażę wam swoje ID. O, tutaj jest moje ID. A ja nie chcę go mieć w znajomych. Kto w ogóle go dodał? No i lecimy do kolejnego starcia solo.
Przepraszam. O nie, Surge, content. O nie. Jeglańcu, uciekaj. O, dzięki. Kampić trzeba tylko. <clears throat> Nie, jak on gadżet użyje? Ty? Nie. No ja. Nie, no dzięki, świetnie. Dobra, zagramy kimś innym. Bo widzę, pod ostatnim filmem zostawiliście 4 łapki w górę i teraz dobijmy 5. No to zagrajmy sobie. Angelo. Kupić? Nie. Tylko na jakąś inną mapę. Pojedynki. O, to jest najlepsze. Tutaj bierzemy proste baza. Same mityki muszę wziąć.
Tego pana. I jeszcze weźmiemy sobie kiełkła. Na dziewiątej mocy nie ma żadnego gadżetu i ma gadżet, tylko nie ma wyposażenia. Dobra, kupię mu obrażenia. Chciałem go na hiperdoładowanie ulepszyć, ale jednak nie. No to można zaczynać. Nie, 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 nie. Ja tam go nie wziąłem. Będę grał... Nie, nie. No, gdzie lecisz? Nie, no jak? Jak on mnie? Jeszcze dogiem będzie trudniej. Oh my god. Jest, jest. Nie! Nie, no jeszcze Darylem, no. Przecież to przegramy. Odsuń się. Daj mi spokojnie żyć. Nie! Nie! Jest, jest, jest. Teraz na HP trochę. Poczekamy. Nie, nie, no. No bo mówiłem, żeby tutaj wziąć kogoś lepszego. A, pucharków nie straciłem. O, Charlie. Harley. Dwa na blisko, jeden na daleko. O, Piper. A, to łatwo będzie. Podlecimy sobie. No bo mówiłem, że na łatwiźnie. A Barley, no to jeszcze łatwiej. No i na Bonnie naskakujemy już nic. Jak? What the hell? Nie jeden gadżet uleczający. A dlaczego? No podejdź. Dlaczego się mnie boisz?
Bo i Dudek boi się. Nie! No jaka niejęczmienna jest. Dobra, teraz Charlie, więc powinno pójść trochę łatwiej. Jest. Jest. Poczekamy trochę. Jest. Jest. Mamy to. No i mam misję. I to by było na tyle, więc pa. Pa.